Cześć, z tej strony Kolor Czarny, czyli ja. I mam dzisiaj gościa, przedstaw się pięknie.
Siemka, jestem Babo jeden dwa trzy i będę dzisiaj nagrywał z Czarnym Lego Star Wars dwa. No, można dużo powiedzieć o tej grze, jest to yy, i na serii Lego i stworzona przez yy, studio LucasArts. Będziemy grać dziś no, od nowej gry oczywiście, wszystko mamy zrobione. No to sprawdzimy jeszcze tylko opcję kontrolera. No matko boska, co mi się włączyło.
Widzisz, ile się rozgadałeś?
Ja. No więc y, widać, że chodzi się albo y, zaznacza się Q, akcja specjalna R, skok, akcja F, dobrze.
Ja już mam ustawione. Ale to każdy sobie może zmienić jak według uważania.
No więc dobrze, już. No to gramy.
Okej, daj nową grę. Czekaj.
Dobra, jesteśmy już, ja jestem księżniczką.
Okej. Jestem kapitanem.
<laughs> Mhm.
I jeszcze może dzi- dzisiaj nam się uda, bo przeszliśmy.
Dobra. Wrzucimy dzisiaj może parę odcinków, nie wiadomo jeszcze.
No, ale wrzucimy dzisiaj, najważniejsze to będzie, że wrzucimy dzisiaj tryb fabularny tego.
Tak, dobra. No więc jak to?
Pierwsza misja.
Nowa nadzieja, część czwarta. Tajne plany.
Tajne plany.
Tryb fabularny. Tak.
Tak, tryb fabularny.
I teraz... I teraz patrzymy się na pokazówkę. My się wyciszamy.
Jeszcze żeby się trochę wtrącić, to zapraszam Was dzisiaj do oglądania moich odcinków Przygody Simsów. Dzisiaj gdzieś tak o osiemnastej wrzucę film i w sobotę. Zapraszam bardzo serdecznie na oglądanie. Okej, zaczyna się gra.
Żule kaski.
Zamknij.
O lol.
Trzęsie na ziemi, turbulencje, spadochrony, uciekamy. Aaaa!
Ale kaski fajne mają. O nie. Czyżby... Tak. To on!
No. Szturmowce.
Białacy! O nie! Czarnuch przyszedł.
Patrzcie, oto ta płyta.
Dobra, my ruszamy.
Ja jestem znowu nim. A i mówimy od razu, że będziemy zbierać...
Fajnie. Ja jestem Leia teraz. Ja, gramy dokładnie bardzo.
Nie...
Jakby.
A. Jak chcecie, to możecie ominąć coś. Bo chcemy jeszcze nazbierać trochę pieniędzy, żeby kupić jakieś ulepszenia.
Ale nie omijajcie.
Pokazać... No właśnie. Pokazać wam, jak to fajnie będzie wyglądało.
Lepiej oglądać dalej. Tak, już.
Serducho.
Dobra, ruszamy.
Chodź. Jeszcze tu może coś będzie. Dobra, nie ma nic.
Idziemy, idziemy, dobra. Dobra, idziemy.
Idziemy.
Ruszamy.
Drogę.
Okej.
Czekaj, tu jest jeszcze dużo do niszczenia.
Okay. Ty niszczę, ja będę zbierał.
Okej.
Czekaj, tam coś jest. Zaraz, czekaj, zaraz tam wejdziemy, dobra?
Okej. O, patrz, przejście.
Aha. No a tu?
Czekaj, jeszcze tu. Górę rozwaliłem, ale jeszcze tu.
Chodź już. Aha, to jest takie coś, dobra.
Okej.
Ruszamy dalej.
Kasa się liczy, więc nie ma kto więcej zbierze.
Mhm. O, tu, szturmu.
Czekaj, tysiące.
Białacy. Ała! Ty!
Ej, patrz.
Ty, ty. A, ale chamstwo. Z kobietami zamykają. Fajnie, nie fajnie, ale nie.
Jeszcze przez księżnik, odsuń się. Bo potem wejdziesz znowu się da. Ej, tam jest jakaś dźwignia. A, hełm, to ja nie mogę.
A ja mogę.
Dobra. Wejdź sobie też.
<laughs>
Pokażemy naszym widzom.
Chwila, dobra. Dobra, chodź.
Chodź, jeszcze tu będzie. Gdzie są ci? Okej.
Ten dzisiaj nieogarnięty.
Czekamy. Strzelaj już od razu.
A, strzela do mnie. Dobra, załatwimy. Ej, nie wychodź tutaj. Bo oni tu idą. Ja nie mam jak celować.
Nie musisz. Okej. Jeszcze chodź, bierzemy tu kasę.
A! Co to miało znaczyć, że nie musisz? Eee. Gdzie jest? Dobra, chodźmy. Ruszamy.
To jest dla tego czegoś. To będzie na trybie fabularnym wszystko pokazane.
No.
To to już w innym odcinku.
Dobra, ruszamy.
Chodź, bo tu jeszcze będzie coś do niszczenia może. Czekaj. Nie, dobra, chodź.
Dobra. Haczków.
Jak byśmy coś przeoczyli, to mówcie.
No, czego, co, co, to mówię.
Napiszcie w komentarzu. To w trybie fabularnym się postaramy.
No tak, tak. Postaramy się ogólnie wszystko. Będzie git.
Chodź.
Chwila.
La la la.
Dobra, ruszamy, ruszamy, ruszamy. Na dole...
Dziwne, że to się nie zawali.
Nie?
Skocz!
Dobra, idziemy. Idziemy.
Nie lubię go, on mnie tak wkurza.
Darth Vader, Czarnuchu jeden. A ja się boję.
A tu będzie bomba potrzebna. Chodź, trzy, cztery, no. Okej. Trzeba to strzelać. Strzelaj, ja jeszcze strzelam z jednej uwagę. Bum.
Jest, dobra.
Jeszcze się nie będzie dało.
No, czarnuchu, uciekaj stąd.
Właśnie, co? Boisz się nas? Dlaczego uciekasz?
O ja cię, masz mało życia.
Czekaj, tysiąc.
Dobra, chodźmy.
Szybko, moje serducho.
A, dobra.
Nie. Dobra, ja tu postrzelam, bo może z czegoś mi się serce chyba.
Aha. Znalazłem jakiś fragment tam. Co to, co to takiego?
Tutaj mogą... Nie.
Co to jest takie coś?
Nie wiem.
Taki coś? No dobra, nieważne. Chodźmy.
Czekaj, jeszcze nie. Serca. Bo dostanę zawał. Jesteśmy jak koty. Mamy kilka żyć. Może nie akurat dziewięć.
<laughs> Cztery, a, ale akurat cztery serducha.
O, o.
Dobra. Chodź, uwaga.
Ja umrę.
Jaki? Ja też. Ej no.
Kolejni idą. Ja się nimi zajmę.
Dobra.
Patrz, ani jednego życia mi nie wzięło. Jest, prawdziwy Jedi.
Prawdziwy Jedi już?
Odsuń się.
Nie, kurde. Tylko to nam zniknie jeszcze. Dobra, chodź.
O, pamiętasz?
Co?
Czekaj, co tu będzie? A. Czyż to nie jest okropne? O, z tego wypadnie kasa, odsuń się.
Dobra.
Za chwilę wrócę. Jesteśmy z powrotem.
Dobra, przepraszam za cięcie, ale to tak niechcący było. Chodź, chodź, chodź.
Czekaj. Ale chcę, żeby kasa wleciała? Czekaj.
Jest, dobra. Czekaj.
Ty stój na tym małym.
Dobra, już dół wyleciało jest. Dobra, chodźmy.
A to?
Statków się nie znaleźć.
A to...
Kwiatki w galaktyce. Bardzo mądre.
A to.
Co oni tak niszczą nasz. Oj, sorry. Z liścia ci dałem.
Eee,
Ale sorry.
ty niekczemniku, ty.
Nie chciałem. I to to mówi. Oj! Nie bij mnie. Ała.
Odsuń się. Tak ci się... Tysiąc!
Dobra. Chodź, ruszamy.
Patrz, już mamy forsy.
Dobra.
Kasę pozbieram.
Brawo! Ja to wepcham.
Ty się pomęczysz tutaj, ja sobie kasę pozbieram.
Tak?
Sobie siadę tutaj. Kasę.
Siądź.
Dobra, chodźmy.
Jezu.
A, bo ja cię...
Zostawcie nas. Ty to nic nie robisz, co?
A, ha, a kto mi mówił, że mam coś robić? A!
Patrz, no data wydania.
Czekaj, czekaj.
Cóż to za płyta?
Nie, nie. O Jezu, to...
Nie dla dzieci.
Dobra. I teraz księżniczka uciekła i jesteśmy sami. Tak na razie. Aha.
Ja będę musiał być tym czymś.
O, a ja jestem tym.
Chodź.
Dobra, jak ich będziemy nazywać, tego nazywamy robocikiem.
Nie, a tu tu po prostu.
A to jest robot.
A tego to...
No, blaszak.
Robot. Dobra, blaszak.
<laughs> Siema, blaszak. A nasze prądek, amas, amas.
Bo ty... Chodź tu do tego. Ja się zmienię. Nie.
Dobra.
Ty się, ty się zmień w tego... Sorry.
Ej!
Ty się zmień w tego, co nic nie umie, a ja tu... Czekaj.
Tego to nic nie umie, panie. Już powiedziałem. Śledek.
Czekaj, wiem, ale czekaj.
No on w ogóle chodzi nie umie, głupi blaszak.
Tysiąc.
Walnij go, walnij, no nie.
Tracisz rękę albo nogę.
Why? Dlaczego ja nie chcę tracić tej. Ani. Ani.
I okej.
Dobra. E. Powyrzucaj cię. <laughs> Patrzcie, ile on dostaje w czachę ten nasz czerwony, a patrzcie, a nic mu się nie dzieje. To nie?
No.
Hem.
Ja nam to otworzy. Ja tu już będę na ciebie czekał.
Hello. Hej. Hello. A. Nie, spoko. A nie. Już. Siema.
Podejdź pod, podej, podejdź mi pod cień. Tu jest.
Już, już.
Ech.
A, puść mnie!
Dobra, puszczam cię.
Puść blaszaka. No nie tu. Dobra, dzięki.
Hop. Patrz, widziałeś, gdzie on spadł?
Dobra.
Okej, otwieraj to, zanim ja tam dojdę, to
Dobra, już. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze musimy tam to zabrać wszystko.
tam się nie da. Czekaj, ja tu jeszcze poniszczę. Przecież mamy już super bohatera, nie ma co tu niszczyć.
O, sympatyk zrobię.
Chodź.
Czekaj, jeszcze tu jest ten R. Pozbieramy tutaj. Ja jestem... Tutaj zaskoczyć można. O Jezus!
Ja jestem.
Dobra, idziemy?
Skoczyć tam? Nie, to by musiał, to by musiał być super bohaterem typu R dwa D dwa by tam mógł dolecieć.
To trzeba były...
Chyba.
O, no nie, nasi, dobra, musimy uratować. Dobra. No, wszystko się dzieje na tym pokładzie, widać.
Au. Znów we mnie wycelowali.
Serca. Ja się tu nimi zajmę.
Chodź tutaj. A, ty nie możesz.
Ja tu niszczę tu na sam początku, bo oni wtedy do nas strzelają. Okej.
Już?
Nie.
To porozwalaj ich tam. Jeszcze muszę zebrać tę resztkę.
Nasi mi.
Chodź. Zabiłaś ich, to chodź jeszcze. To trzeba poczekać. A to jest tu siema blaka.
Ej!
Jezus!
Odsuń się.
Nie pchaj mi się pod nogi. No nie.
Czekaj. Jest tu coś jeszcze?
No dobra.
Ej, jak skaczę, to tysiąc wyjmę. Wkurza mnie ten. Ten strzał.
No wiem, jest dobry.
Okej.
Już?
Osłaniaj mnie. My tam nie możemy dostać.
Możemy?
E.
E.
Patrz, on nie ma jednej nogi.
Lol.
Spycha Arturika. Nie, no nie da się.
Nie da się.
Tam będą. Sorry.
Au. Dobra, to było odegranie celowe.
Szturmowiec, okej.
Rozmawiać i...
Ja teraz tu. Mylę się z tobą, nie wiem czemu.
No. Sorry, że jesteśmy tacy już tutaj tacy, ale już to dwa razy nagrywaliśmy, ale jeden był nie wypał.
Raz nie wyszło.
A i tutaj możesz... O, tak, tak.
Musisz włączyć tamtą dźwignię.
No wiem, ale... Wiesz, czekaj, zamień się w Artulitu.
Ej, bo umrzesz.
Aha, w sumie tak. No kurde, co się robocie. Aha, to jesteś ty, dobra, sorry.
Otwórz to.
Teraz jakoś tak wolniej chodzi. <laughs> No to jest.
On nie wyjdzie. Ej, on nie wyjdzie.
Wyjdzie, patrz. Czekaj. Tak.
Zabij mnie.
No i nie.
Tam dwa tysiące, weź szybko.
Dobra.
Masz szczęście ty.
Ale tu długo się robi, dobra. Jeszcze tam, jeszcze tam.
A co z tym? Dobra, to ja już tam nie wchodzę.
No właśnie widzę.
Nasi? Czemu nie wychodzą?
Nie wiem. Tym paki jedna.
No.
Chcą czekać, aż ich porwią. Porwią.
Wiesz, wiesz jak na niego mówimy? Złoty, złoty.
Złoty, złoty.
No.
Ten czerwony, czerwony. <laughs>
Przypomniał mi się Austin Jali. Złoty, złoty.
A, nie będziemy spoilerować.
Ostatnio oglądał.
Nie no.
No, Artur Dupy.
Zmień się wulgar. Idziemy.
Artur Dupy. Jedzie, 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 daj, daj, jedzie, jedzie, daj, daj, jedzie, jedzie. Latam. Będę latam.
Patrz, on nie wie, co się dzieje.
Dobra.
Okej, uciekamy stąd.
Dobra, zostaw. U.
Szybko.
Uciekaj, bo się spocisz olejem.
No właśnie.
Ty. Szkoda, że oni zostali. Ci dwaj tylko powiem.
To jestem ja.
To jest pustynia. Artur tu sobie. I się rozdzielają.
Patrzcie, dwa słońca.
No.
<laughs>
E.
Jak słyszycie jakieś szumy, to to mój komputer. A nie żadna suszarka.
No więc. Przeszliśmy poziom pierwszy. Część piąta i szósta odblokowane, ale pierwszy musimy przejść czwartą i sobie dopiero.
No.
No, sympatyk rebelii. No, odblokowany i C trzy P O, czyli bloszak.
I złoty złoty.
Aha.
I Artuditu.
Dobra. No, prawdziwy Jedi tryb fabularny. Dobrze.
Tryb fabularny może przejdziemy w tym odcinku.
sto procent. No to jest...
To może w każdym odcinku będziemy przechodzić tryb fabularny.
No to tylko tryb fabularny.
To tutaj tryb fabularny i teraz tryb dowolny przejdziemy w tym odcinku.
Ale tryb dowolny to jest jaki?
No, że możemy się zmieniać byle kogo i wejść do miejsc, do których nie możemy.
Nie. E, nie. Dwa razy przejść to samo, to się nie opłaca nawet.
No, no.
Dobra.
Okej.
No dobra, to przejdziemy teraz tutaj i się będziemy z wami już żegnać.
Powoli żegnać. Więc oglądajcie nas dalej. Kolejny filmik pojawi się za chwilkę.
No nie za chwilkę, bo nawet nie wiemy, kiedy to nagrywamy. <laughs> Dobra, to nie powiedział po latem wszystko. <laughs> Dobrze. Jeszcze odbloku, odblokujemy tutaj jeszcze.
Odblokowaliśmy szóstkę, a teraz piątkę.
Dobrze. Więc e, to by było na tyle. Żegna się z wami Blago i...
I kolor czarny.
Dobrze. Na razie komentujcie, subujcie, oceniajcie.
Pa, pa.
Cześć.